Witajcie, drodzy miłośnicy Bożego Narodzenia, elfów, prezentów i grzanego wina.
Tutaj kanał Bochemia i Wiedeński Vlogmas.
Będzie u nas wesoło, kolorowo i słodko jak u świętego Mikołaja. Będą wspomnienia, opowieści, muzyka i oczywiście Wiedeń! Zapraszamy!
Dzień dobry, w piątek siedemnastego grudnia ruszamy z kolejnym vlogmasem i zaczynamy od dwóch bardzo ważnych informacji.
Przede wszystkim piątek piątunio, a więc weekend, balanki... Nie, żartuję, żadne balanki, wszystko zamknięte.
Je- jeszcze tydzień i mamy święta.
Um, no właśnie, to jest jedna informacja. Druga ważna informacja to...
Druga ważna informacja to jest nasza koleżanka z Wiednia, która się nazywa Anna Skiba, która może Wam pomóc znaleźć pracę w Wiedniu, a nawet w całej Austrii. Dostajemy sporo zapytań o to, jak szukać pracy, jak ma wyglądać C V i jak to wszystko zorganizować. I obiecaliśmy, że nagramy taką rozmowę z Anią, ale ostatnio brakuje czasu i u nas, i u niej. A Anna Skiba to jest dziewczyna, która mieszka w Austrii od dawna. Wcześniej mieszkała w Tyrolu i jest znana na Instagramie, na Facebooku jako Polka w Tyrolu, a teraz mieszka w Wiedniu. W każdym razie może pomóc Wam, niezależnie od tego, czy jesteście w Wiedniu, czy mieszkacie w Polsce, może pomóc Wam znaleźć pracę w Austrii.
Także tak, pytajcie, jeżeli potrzebujecie czegoś, to stryjeczny wuj szwagra, jako drugiego męża, zna Anię i poleca. Dlatego walcie jak w dym do niej.
A tak całkiem poważnie, to jest, to jest profesjonalistka, która e, robi tłumaczenia e, i dobrze się orientuje w tej branży, przede wszystkim branży turystycznej, ale też nie tylko. E, Może Wam zrobić analizę umowy o pracę, może pomóc w tych wszystkich formalnościach, formalnościach takich w urzędach, finansamtach, rozliczyć podatki, napisać C V i tak dalej.
Rozliczyć podatki.
Podamy, właśnie odpowiadając na te liczne pytania, podamy namiar, adres mailowy i, i namiar takiego na, na to konto na Instagramie. I to nie jest tak, że my się z Anią super trzymamy i dlatego ją polecamy, tylko ją polecamy dlatego, że ona jest, zna się po prostu na rzeczy, pytań jest dużo, a już, już też kilka osób, um, kilku osobom dawaliśmy kontakt do Ani, te osoby się z nią kontaktowały i wszystkie osoby były zadowolone. Tak więc polecamy.
To z troski o was. My z tego nic nie mamy. To tylko i wyłącznie, żeby wam było dobrze. To naprawdę to. No, także to wszystko, wszystko, co my tu robimy, jest dla was.
To prawda.
Tylko i wyłącznie. W gratisie i tak dalej. Tak, nie, niektórzy się strasznie jęczą, że, to, że muszą to robić. My nie musimy, my chcemy. I dlatego, dlatego chcemy również, żeby wam w tym ciężkim łez-padole zwanym życiem było trochę łatwiej. Tak samo jak nam. To było wdzięczne przejście do kolejnej informacji.
Ponieważ, żeby było Wam łatwiej, miasto Wiedeń wymyśliło taką akcję teraz w najbliższy weekend. osiemnasty i dziewiętnasty. Jeżeli zrobicie zakupy w sklepie w Wiedniu, nie w S C S-ie, w Wiedniu, <laughs> musicie, musicie na Mariahilferstrasse iść najlepiej, albo do jakiegokolwiek innego sklepu, który był zamknięty w czasie lockdownu, czyli nie do supermarketów i tych wszystkich innych, tylko do takiego sklepu, który był zamknięty i zrobicie tam zakupy i od dwudziestego grudnia możecie wysłać na określony adres Wiener Zuckerl W K O A T, czy tam coś w tym stylu, jeszcze podamy to na dole, ten adres. Wiener Zuckerl A T bodajże to się będzie nazywało. Jeżeli wyślecie taki paragon za zakupy, które zrobiliście, to możecie, jeżeli wygracie, a macie ogromną szansę, żeby wygrać, bo tych nagród będzie bardzo dużo, dziesiątki tysięcy, możecie wygrać zwrot danej kwoty do stu euro w formie bonu gastronomicznego, który będzie do wykorzystania w styczniu w każdej knajpie w Wiedniu. A więc coś takiego już było w Wiedniu, ten bon gastronomiczny, który wynosił dwadzieścia pięć euro na osobę, pięćdziesiąt na rodzinę. A teraz, jeżeli zrobicie zakupy w ten weekend i po dwudziestego grudnia wyślecie pod wskazany adres paragon, macie ogromną szansę dostać w prezencie, prezencie bon gastronomiczny od miasta Wiedeń i W K O.
Mam kluczowe pytanie. Czy to muszą być zakupy, zakupy na kwotę sto euro, czy...
Nie, mogą być na pięćset, ale nie dostaniecie więcej niż sto.
Mhm. Okej. Czyli kupuję cokolwiek, pralkę, suszarkę za pięćset euro, wysyłam paragon i jak mnie wylosują, to dostaję sto euro zaproszenie do jakiejś knajpy.
Tak, myślę, że MediaMarkt było zamknięte, czy tam, no MediaMarkt jest tylko z tych elektronicznych, więc, więc tak, bo chodzi tylko o te sklepy, które były zamknięte. Jak przyślecie ze Spara rachunek, to nie.
I kończąc tą część informacyjną, zapraszamy na ciąg dalszy, a jedziemy do Ikei, która jest w centrum miasta, w centrum Wiednia.
Mhm.
To chyba jest wyjątkowa taka Ikea, prawda?
No tak, jest na, na Gürtlu, nie jest bardzo ścisłe, ale, ale no, cent-, można powiedzieć, że w centrum miasta, dokładnie na granicy centrum i innych dzielnic. Nie ma tam miejsc do parkowania, bo zamysł jest taki, żeby dojeżdżać metrem, ale może <laughs> uda nam się pojechać zaparkować.
I tutaj mamy Ikeę, prawda? To jest przed nami jakoś.
Za, za tym budynkiem, tak, to, ten budynek to jest jeszcze Westbahnhof, jest tutaj po prawej stronie, zaraz skręcimy w prawo i będzie IKEA.
Mhm.
Uwaga, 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 ukaże się tu!
Już pokazujemy. Zamysł był taki, żeby to było po prostu ekologiczne, żeby nie trzeba było dojeżdżać poza miasto, wyjeżdżać samochodem i przewozić samochodem, tylko przyjeżdżać metrem.
Akurat słup, tak.
Przepraszam, ale
Metro jest, wyjście z metra możesz pokazać, o tam jest wyjście z metra. Wysiada się pod samą Ikeą.
tylko ciekawe, jak to rozwiązać, jak duże gabaryty masz zabrać.
Ona...
To jak?
E, man macht Umzug, ist mir egal, ist mir egal.
To...
Możesz metrem przewieźć według.
Okej.
Ale nie, to były berlińskie linie.
Albo transport pewnie zamówić z Ikei. I o to chodzi.
A, no to też tak. I Wilksyty, i Wilksyty.
Cyk, zaraz ruszymy.
Robota mit Senf ist mir egal. A to jest oto właśnie ta IKEA. Ma kilka pięter. Drzewa są na zewnątrz i w ogóle wszystko jest bardzo nowoczesne według Ikei.
Ciekawe jeszcze jestem, czy w innych państwach są takie IKEA w centrum miasta.
No właśnie.
Nie wiem. Może.
Kiedyś w Warszawie była na Alejach Jerozolimskich.
Naprawdę?
No to, to, no bo to, to było w centrum, tak. Ale to były lata dziewięćdziesiąte wczesne.
Ciekawe, czy w środku wygląda inaczej. Zobaczmy.
Nie, żadna IKEA nie może wyglądać w środku inaczej, moim zdaniem.
Wszystko to samo.
To by zaburzyło porządek Ikei.
Dużo już mówiliśmy o tym, jak się parkuje w Wiedniu, jakie są zasady i tak dalej. Ale to jest... To jest studnia bez dna, nie? Można, można gadać i gadać.
Zaparkowaliśmy, zaparkowaliśmy pod samym, pod samym wejściem. Bliżej się nie da, musielibyśmy już jechać tylko do środka. Rzadko się zdarza takie szczęście, chyba zagram dzisiaj w Totka.
A ty opowiadałeś, że wygrasz. Wczoraj miałeś wygrać i co? I Legia przegrała.
Specjalnie wyciąłem ten kawałek, kiedy opowiadam o tym, że stawiam na Legię, bo Legia wygrała cztery zero.
No, no, no tak.
Na przegraną. No. Także nie ma tego w filmie. Na szczęście montowałem po meczu.
Bo Jurek wczoraj opowiadał, jak to nie postawi na Legię i jak to Legia nie wygra, a później to wyciął. Tak, tak w ogóle kłamiesz w tych vlogach.
Tak, tak czasami trzeba. Show must go on. Musi być wesoło i ciekawie, nie zawsze prawdziwie, nie? Żołnierz dziewczynie nie skłamie, chociaż nie wszystko jej powie.
Ale to, że nie mówisz wszystkiego, to nie znaczy, że to, co pokazujemy, jest nieprawdziwe, bo...
Dokładnie. Tak, postawiłem wczoraj na Zagłębie, tak, przegrałem trzy euro. No, <laughs> niech już będzie. szesnastego grudnia dziś.
I tak to wy... wypełniamy.
A u was jest siedemnasty, bo jest piątek, pamiętajcie.
Dzień, miesiąc, rok, godzinka. Ile kosztuje godzinka?
Która jest? jedenasta. Yy, dwa dwadzieścia.
dwa dwadzieścia. Dobra, lecimy do tej Ikei i zobaczymy, co tam słychać.
W zasadzie IKEA wygląda jak IKEA, tylko na odwrót jest to, że się wchodzi przy kasach. Zawsze się wchodzi od góry i, i schodzi się do kas, a tutaj jest na odwrót, ale poza tym no już,
I na dole są kasy, myślisz?
no tak, tam właśnie, o tam.
Tak.
Te same rzeczy co wszędzie. Tak samo poukładane.
A powiedz jeszcze, dlaczego my przychodzimy tutaj dopiero teraz, bo na samym początku, jak otworzyli Ikeę, chcieliśmy przyjść tutaj pokazać, ale trzeba było stanąć strasznie.
Trzeba się było rejestrować, żeby się dostać na początku.
Tak.
Teraz można wejść po prostu z ulicy. Niesamowite.
To jednak była Ikea, jak nie Ikea. Bez tych znaczników na podłodze, bez, rozle- bez wielkich takich powierzchni, tylko wszystko uporządkowane na piętrach. E, trudno było mi się połapać, nie?
Wszystko na odwrót, bo, bo wchodzi się od dołu od kas. Zazwyczaj jak się idzie do Ikei, to się schodzi do kas i się, na końcu są kasy, a tu się zaczyna od kas. Ale nie podoba mi się, nie przyjdę tu więcej. Dziękuję.
Nic nie znaleźliśmy, dlatego też pewnie nam się nie podoba. Nie, inaczej, inaczej po prostu urządzona ta Ikea była niż taka zwykła Ikea. I wybór mniejszy i Jurek ma wrażenie, że są wyższe ceny. Nie wiem, czy to możliwe, ale takie było pierwsze nasze wrażenie. Dobra, lecimy dalej. Czy czujesz klimat świąteczny?
Absolutnie żadnego.
Coraz częściej słyszę właśnie na, na YouTubie, na Instagramie, znajomi opowiadają, znajomi internetowi opowiadają, że w ogóle nie czują klimatu świątecznego, że naprawdę coś jest nie tak w tym roku, z tym grudniem.
Tylko w tym? Hm.
No nie, no naprawdę to jest tak nawet dla tych twórców takich internetowych, dużych youtuberów, to podobno jest bardzo trudny czas, jeśli chodzi o zasięgi. Ludzie są sfrustrowani, zmęczeni, nikt nie ma ochoty na klimat świąteczny. Jakoś zmęczenie ludzi dopadło. Fizyczne, psychiczne.
Zmęczenie? Ja myślę, że to jakiś rodzaj frustracji. Ale to można też, też nazwać zmęczeniem, tak.
Możliwe. Tak, ale właśnie widzieliśmy, że na niektórych ulicach, tak jak zwykle, była dekoracja świąteczna w Wiedniu, na przykład w dziesiątym Becyrku, to w tym roku.
Niczego nie ma nigdzie w ogóle. Sklepy dopiero co otwarte, a już yy, pusto. Ludzie się tylko przepychają. Nie, to nie to.
Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho.
Nastrój świąteczny jest kiepski w tym roku. To znaczy, tak jak co roku słuchamy muzyki świątecznej, w domu super pachnie różnymi świeczkami, choinka teraz już od kilku dni i w ogóle no i świeci i, i staramy się właśnie tymi światełkami.
Choinką.
Dziewczyny śpiewają te adwentowe piosenki.
I prezenty przygotowywały wczoraj właśnie dla nauczycieli.
No, także, ale, ale jakby jest, jak, czuję się takie napięcie w powietrzu yy, wśród ludzi. Może przez to, że teraz to wszystko było takie wyłączone z życia i nagle tak wróciło i tak nie wiadomo na ile, bo co chwila wszyscy straszą, że to zaraz będzie,
Że to nie koniec, że to coś jeszcze się wydarzy, nie?
że tak. Sorry, bo kobieta na mnie rowerem chciała wjechać. Jeszcze na mnie dziwnie patrzyła, że co, czemu ja skręcam w lewo? Przecież ona jedzie rowerem. Pozdrawiam wszystkich rowerzystów, też jeżdżę rowerem. Wiecie, o czym myślę. Um, no i jakoś tak ponuro, ponuro i, i atmosfera jest kiepska w mieście.
I tak.
Są te światełka jak co roku i w ogóle, ale tak jest.
Ja myślałam, że to tylko my mamy takie odczucie, bo tak naprawdę dopiero od kilku dni, bo jesteśmy trochę zabiegani, trochę zapracowani i no to, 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 to trochę inaczej to w tym roku wygląda, inaczej niż normalnie, niż zwykle.
Zawsze, zawsze tak było.
Ale to nie tylko my tak mamy, bo coraz więcej osób wokół mówi, że to są dziwne święta, takich świąt jeszcze nie były, są zupełnie też inne niż na przykład te rok temu, a klimat niby podobny.
Zawsze tak było, że ten adwent jakoś szybko mijał, że tak nie wiem, do piątego, szóstego to tak jakoś się wlokło, a potem nagle szósty, siódmy, dwudziesty czwarty. W tym roku też takie, że nagle się obudziłem, że już jest praktycznie końcóweczka. Ale no czegoś im brakuje, nie wiem. Może spotkań, może ludzi, może jakiegoś takiego...
Tak, no tak, no spotkań to na pewno, bo teraz, żeby się spotkać, to też jest, wcale to nie jest takie proste. Boisz się zaproponować, bo może ktoś się boi spotkać, a znowu nie wiem, czy można? Można się spotkać?
No nie, a czy to ważne, czy można, kto chce, to się spotyka. To, to, to są tylko... Przecież nie wejdzie policja i nie powie, o, spotykacie się.
Hmm.
Także...
Wydaje mi się też, że bardzo dużo osób e, jest zestresowanych, e, dużo osób stresuje się tym, Minionym czasem. I chcieliby nadrobić te, te, ten właśnie ten stres, ten miniony czas, tym okresem świątecznym, tym adwentem. No to nie jest takie proste, żeby tak nadgonić w dwa, trzy tygodnie i sobie zrekompensować te straty, które się poniosło przez cały miniony rok.
A nie myślisz, że też takie przemeblowanie w tym całym systemie, że kiedyś wszystko było w sklepach, a teraz nic nie jest w sklepach, tylko wszystko w internecie, trochę to zmieniło? Bo teraz się wchodzi do sklepu z, z chęcią kupienia czegoś, ale tego nie ma, bo jest tylko online. A więc takie trochę wy, jest wyobcowanie.
Tak.
W tych, wchodzi się do tych sklepów, a tam połowy towaru nie ma, bo możesz sobie zamówić, ale jak po co tu przyszedłeś do tego sklepu? No nie, no idź. Idź do domu. I, te, i myślę, że to też się, to się jakoś czuje, no, przez skórę. To, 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 że te wioski są w jakimś tam stopniu ograniczone, to, że jest ich mniej, to wszystko jakoś tak jakby, nie wiem, jakiś wielki kryzys nastał i myślę, że dopiero nastanie.
No Wiedeń, tak, ale Wiedeń jest przecież bardzo bogatym miastem, a mimo to tnie się tutaj koszty i te ozdoby nie są takie okazałe na ulicach i wiele ulic w ogóle nie jest przystrojonych, tak jak to miało miejsce zazwyczaj każdego roku w okresie świątecznym. No i właśnie w tych sklepach też jest mniejszy wybór. No nie wiem, ja myślę, że to jest bardzo dużo różnych składowych. Tak.
Tak, ja, ja też mam, no mam takie odczucie dokładnie.
Tak. Ja myślę, że będziemy już kończyć tego vloga. Może, dziewczy-, może później się uda jeszcze coś nagrać, jak dziewczyny wrócą do domu, ale to zobaczymy, w jakiej będą formie, bo u nas te vlogi też są takie zwykle plany ogólne, trochę panoram. Jak dziewczyny nie są w formie, to nie nagrywamy. Też to jest bardzo ciężka praca, tak naprawdę całą rodziną nagrywać i robić duble, robić detale i tak dalej, więc
Nie, opowiadamy bardziej my, bardziej treścią niż formą, bo, bo formy są różne, ale nie mam też zwyczajnie czasu na to, żeby się bawić w przebitki, ustawianie i tak dalej. No także nie jest to pięknie nagrane, nie jest to sztuka to, co robimy, jeżeli chodzi o, o formę, ale treść jak najbardziej.
nagrywamy w taki sposób, żeby to było przyjemne dla nas, żeby to była dla dziewczyn też jakaś przygoda i żeby to nie było, żeby to był jak najmniejszy stres dla naszej rodziny, bo to nie o to chodzi, żeby stresować się przy nagrywaniu.
Taki tak, taki kalendarzyk, taki dzienniczek nasz.
Mhm.
Kochany, kochany e, pamiętniczku, dzisiaj mamy siedemnastego grudnia. No i jeszcze jedna ważna rzecz. E, mamy nadzieję, że was jakoś nie dołujemy specjalnie, bo jeżeli wy macie super nastrój i w ogóle słuchacie, śpiewacie Przybieżeli do Betlejem, a my wam tutaj to wszystko psujemy, to sorry. To tam na dole jest taki guzik stop i, i nie, to nie słuchajcie nas.
No na koniec filmu to można wcisnąć.
Albo przełączyć na inny film. Tak.
O.
Dobra, to dziękujemy w takim razie. Zostawimy na dole pod filmem, ja zostawię w komentarzu przypięte zostaną e, namiary na e, Anię, która zajmuje się rekrutacją tutaj w Austrii, która może pomóc w znalezieniu pracy i tak dalej. Więc tam odsyłamy, a jakiś film taki konkretniejszy z nią powstanie, myślę, w styczniu. Tak rozmawiałyśmy, że wtedy ona będzie miała czas, my na pewno więcej czasu też wtedy będziemy mieć. Dobra, no to dziękujemy. Zostawcie jakiś komentarz, jeżeli macie ochotę, napiszcie, co myślicie o tym czasie, czy może my trochę przesadzamy, znaczy przesadzamy, no nie przesadzamy, takie są nasze odczucia. Jak wasze są inne, to napiszcie o tym.
Dokładnie.
E, dzięki za wszystkie subskrypcje, polecenia.
Zostawcie Titanica, nie wyciągajcie go.
Dzięki, pa!
Do jutra! Cześć!